Władze miasta powoli przymierzają się do wprowadzenia zmian w wyglądzie Jeleniej Góry. Powstały już wstępne projekty i wizualizacje dotyczące miejsc mających ulec liftingowi. Jednym z nich jest ulica Wojska Polskiego i Plac Kościuszki.
Urbaniści zaproponowali nam szczególne rozwiązania w różnych miejscach. Jednym z takich szczególnych tematów dla nas była ulica Wojska Polskiego, którą chcemy odnowić i chcemy, żeby wyglądała jak najlepiej, a ponieważ ten park, skwer przy Wojska Polskiego jest ważnym elementem, w związku z tym wykorzystaliśmy możliwości posiadania pieniędzy europejskich i zleciliśmy już dokumentację, czyli szczegółowe rozwiązania dotyczące tego projektu. Ograniczyłem go znacznie, ponieważ szkoda mi było wycinać bardzo ładnej zieleni, która tam była, a jednocześnie na pieniądze trzeba liczyć, ale myślę, że nowy plac czy nowa wersja, w momencie, kiedy zostaną uruchomione pieniądze europejskie, to będziemy mogli powiedzieć, tak, Jelenia Góra jest gotowa, mamy dokumentację.
Tę natomiast przygotowuje grupa młodych architektów, do których zadań należy przystosowanie propozycji urbanistów z Warszawy do realiów miejsca. Powrócić ma fontanna, która zamiast obecnej rabaty będzie stanowiła centralny punkt placu.
Woda również jakby wprowadza taki ruch tutaj. Myślę, że większość ludzi będzie skupiona wokół wody, która będzie również ziluminowana. No i teraz właśnie pracujemy na tym etapie nad iluminacją, nad rozruchem tego. Współpracujemy z kilkoma firmami.
Chciałobyśmy się też otworzyć na czworonogi i robimy tam im też jakieś atrakcje, powiedzmy. <laughs> Troszkę zmieniamy kształt całości założenia z takiego mniej kameralnego do takiego bardziej reprezentacyjnego miejsca.
Za około miesiąc czasu będziemy już jakby mieć projekt na wykończeniu. Jeszcze teraz robimy rysunki wykonawcze, już takie typowo pod przetarg dla wykonawcy. Także za jakiś miesiąc myślę, że będzie można przekazać urzędowi projekt pełen.
Wtedy prawdopodobnie będzie można poznać więcej szczegółów związanych z planowanymi ewentualnymi zmianami, które miejmy nadzieję będą uwzględniały również opinie mieszkańców.
Mam taką uwagę, żeby ten plac był ogrodzony, żeby psy i koty nie wchodziły, bo tu jednak dzieci się bawią w tym piaskownicy. No ta fontanna już kiedyś tu była, gdzie jest klomb. No ale to na bezpieczeństwo dzieci to ja bym nie radziła.
Tak więc, drodzy architekci, pamiętajcie o bezpieczeństwie najmłodszych. W końcu to oni stanowią przyszłość naszego miasta.